Na kanale mamy malutki przestój, ponieważ stwierdziłem, że nie ma sensu zmuszać się do nagrywania. Natomiast to nie znaczy, że nic dla was nie szykuję. Mimo wszystko jednak na kanale Nacon i na kanale PlayStation pojawił się nowy gameplay z Test Drive Unlimited Solar Crown. I jak wiecie, w takich grach nie tylko się ściga, ale również kruzuje, czyli swobodnie przemieszcza po mapce. Jeździ oczywiście samochodami, chociaż tam można też trochę chodzić. Znowu przypomina mi się The Crew. Swoją drogą mają wiele wspólnego. No i co? No i mam dla was dzisiaj właśnie swoją nie tyle że reakcję, co analizę właśnie tego. Także dzięki wspierającym, że są. Dzięki, że jesteście nadal, nie zostawiliście mnie. Wchodzimy sobie na YouTube. Już kilka osób o tym nagrało i to tam powiedzmy jeden dzień, 2 dni temu. No i na przykład na głównym kanale Nacona to ma 63 tysiące wyświetleń, na kanale PlayStation 60. Zaczynamy analizę. Zobaczymy, co mogę wam tu powiedzieć. No niedługo coś na kanale się jeszcze pojawi ciekawego. Mamy Włochy, Italian Cars One Chai Salon. No i w tym salonie mamy na przykład Fiata 500, tam z tyłu jeszcze jakieś Lancje i przed nami Alfę Romeo 4C. Czego się dowiemy, zaraz zobaczycie, jakichś dwóch ludzi tutaj mamy. Ja od razu pauzuję i nagrałem to wcześniej i jakby wziąłem sobie na full screena i wtedy jak puszczałem nagranie, to nic się nie nagrywało, tylko po prostu miałem stop klatkę. Więc tak, Alfa Romeo jest jako super samochód 4C. No w sumie czy to jest super samochód? Tutaj bym polemizował. Natomiast ma napęd na tył, jest w klasie S657, Uncommon, czyli taki niezwykły. No i 631 tysięcy kredytów. Alfa jest uncommon, czyli jakby auta mają klasy, że są pewnie zwykłe, uncommon jeszcze dalej będzie kolejna klasa, ale przejdźmy sobie dalej, zobaczmy 8C. Mamy 8C zwykłą i mamy 8C Spider bodajże z 2008 roku. Teraz tak, klasa jest podobna, jeśli nawet nie niższa, napęd na tył i rare, czyli samochód rzadszy, no w sensie rzadki i rzadszy niż tamta, no i 715 koła. Także zaczynając tą alfą, co mamy tu po prawej, to jest bodajże jakiś Mito, i przechodząc sobie na 8C, upgrade jest spory. Natomiast mam nadzieję, że nie trzeba jakoś specjalnie tych rare odblokowywać. O! Przewińmy sobie, kurczę, widzicie, bardzo szybko to wszystko tutaj leci. No i jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, to jest to, że wszystkie gameplaye od Nacona, które idą z Test Drive, mimo tego, że na grę czekamy kupę czasu i jest ona budowana kupę czasu, to wszystko to jest captured on an alpha version, czyli mamy teraz alpha wersję gry, więc jeśli macie jakieś ale, jeśli chcecie się coś wypowiedzieć, jeśli chcielibyście coś skomentować, to nie do końca możecie, ponieważ to jest jeszcze alfa, więc jeszcze tak nie jest dopracowana, więc nie można za bardzo komentować i widzę, że robię lekkie przestery, więc muszę chyba oddalić mikrofon. Także moim zdaniem dopisek, że alfa wersja gry jest teraz testowana, to jest tak zwany dupochron, czyli po prostu, żeby tam nie mogli nam jeszcze nic zarzucić, to powiemy, że to jest jeszcze wersja alfa. No i w każdym razie mamy moc auta, mamy newta, mamy wagę, jak na taką alfę o jej gabarytach to waży całkiem sporo, mi się wydaje. Top speed jest prawie w maksie ponieważ tu jest skala do 10, a przyspieszenie 6, no i hamowanie ma dość słabe, czego się na przykład bym nie spodziewał po tej alfie, chociaż no, najwidoczniej będzie dużo latania bokiem. No i jeśli chodzi o handling, czyli o tą przyczepność, to też jest 5 i 7, czyli no tak średnio, nie? Idziemy sobie dalej, mamy wybór koloru. Zaczynamy od Rosso Alpha, czyli od tej czerwieni, ale auto będzie w uncommon, czyli w takim niezwykłym kolorze, który jest bianco, ale perłowe bianco. To jest jakby on powinien być inaczej chyba nazwany, bo w Alfie ten kolor się inaczej nazywa. Bianco coś tam. No niech będzie, że bianco po prostu. No i to jest perłowy kolor i moim zdaniem jest to głupi wybór do pokazywania auta właśnie w tym kolorze na prezentacji, chociaż to jest tylko alfa, ale zaraz wam powiem dlaczego. Przechodzimy sobie dalej, mamy wnętrze. No i teraz, tutaj świeci z zewnątrz jakieś dziwne niebieskie światło. No i przez to my mamy zakrzywiony obraz, ponieważ ja myślałem, że to jest w ogóle granatowy boczek. A, no i ja się będę dzisiaj czepiał. Ja się będę dzisiaj czepiał, ponieważ ta gra już bardzo długo jest robiona. Ona jakby znana jest, Test Drive jest znany z bardzo dużej szczegółowości i ja chciałbym tej szczegółowości się bardziej przyjrzeć. I widzimy, że teraz w środku tutaj w garażu lusterko na górze oraz lusterko boczne mają inny widok, nie? Znaczy, no nie wiem, jak jest z tym lewym, ale tutaj po prawej stronie jest wszystko, znaczy troszkę jest inny, nie? Widzimy kawałek auta, ale później się to nieco zmieni, więc mamy czerwonawy środek taki, mamy czarny, mamy niezwykły ten brązowawy, no i taki szarawy, pewnie ala karbonowy. Do tego wybieramy sobie felgę po zakupie auta, no i tu mamy tą taką 10-ramienną oraz klasyczną alfową, bardzo ładną. No i to jest właśnie coś, dlaczego ja nie chciałbym, żeby, znaczy nie chciałbym, dlaczego moim zdaniem prezentowanie tej gry w tym kolorze nie jest zbyt mądre, ponieważ ten kolor ma taką głębię, to jest też biały, więc jest bardzo jasny i odbija dużo światła. I mało na nim będzie widać refleksów, no nie? W sensie białe rzeczy nie będą się tak na przykład w nim odbijać, a kiedy prezentuje się grę i chce się ludzi zainteresować graficznie, to bierze się takie kolory i takie jakby scenerie, na przykład deszczowe, żeby się odbijało dużo rzeczy. No i to będzie. Ale to auto jest białe, tutaj jakoś dziwnie się to światło zakrzywia, wygląda, jakby był taki satynowy, półmatowy, przez to właśnie, że jest biały, bo jakby był czerwony, to by się tu wszystko wszędzie odbijało, no ale też kółka są szare, nie? Takie matowawe i w sumie mi to tutaj nie pasuje do tej prezentacji, no ale dobra, a no i lampy też się wydają czarne, światło takie dziwne, no nie wiem, no dobra. Jest nasz ziomek, patrzy się na furkę i jesteśmy na zewnątrz. Teraz ciekawostka dla was, mam nadzieję, że tu zniknie ten pasek YouTube'owy, a jak nie, to zaraz zniknie. Na aucie mamy 36,7 km przejechane, a na liczniku 30, nie, 39,7, a na liczniku 39,6, więc są niesynchronizowane, co jest troszkę dziwne. Natomiast silnik jest rozgrzany, woda, nie woda, mamy pełny bak. Coś tam się nam świeci, mamy też awaryjki załączone, które oczywiście w tej grze są możliwe do załączenia. No i to mnie ciekawi właśnie, że o, kamerka w środku rusza się jakby było 30 FPS-ów zeskalowane do 60, w jakimś spowolnieniu po prostu. Też to lusterko działa dobrze.
No i pewną rzecz zauważyłem, dobra. W tym momencie, stacja jest wybrana radiowa. Tutaj mamy możliwość na przykład wybrania sobie świateł przednich, możemy sobie włączyć awaryjki, możemy sobie zdjąć okno, co zaraz będzie robione prawdopodobniej. Możemy sobie włączyć wycieraczki, włączyć kierunek w lewo, w prawo oraz zdjąć dach. I to jest właśnie ta szczegółowość test drive'a, na którą bardzo ludzie czekają i która jest naprawdę taką wyjątkową cechą tej gry, ale czekają na coś jeszcze, a mianowicie na customowe wskaźniki, na customowy HUD, na customowy prędkościomierz, obrotomierz do każdego samochodu, takie jak to było właśnie w poprzednich częściach, a teraz zapowiada się, że tego nie będzie. Co o tym sądzicie? Dobra, więc co? Zdjęliśmy sobie okienko, bardzo szybko zeszło swoją drogą, nie sądzę, żeby w Alfie tak szybko się to okno otwierało. No i ruszamy, dobra. Wyłączyło, osoba jadąca tym samochodem wyłączyła, no, awaryjki. Jesteśmy też na zewnątrz i też znowu ten kolor wygląda, jakby był matowy całkowicie, co moim zdaniem nie jest korzystne dla prezentacji gry, ale to jest tylko moje zdanie. No i co? A, no i właśnie miałem wam pokazać. Zobaczcie sobie, że obraz tutaj w lusterku środkowym, łącznie z tym lusterkiem po prawej stronie, znaczy po lewej stronie, przepraszam bardzo, jest taki sam. To jest po prostu ten sam obraz, tylko w lusterku środkowym jest on po prostu lekko bardziej spłaszczony, a tak być nie powinno raczej, ponieważ jakby co innego się widzi w lusterku bocznym, co innego się widzi, szczególnie z perspektywy kierowcy, ale lusterko prawe jest bardziej dopracowane i nie wiem, czemu tak jest. No przecież są inne widoki, tutaj widzimy co innego, widzimy też kawałek wozu i w ogóle dziwne, że to jest ten sam obraz, tak być raczej nie powinno, a czepiam się o szczegóły, ponieważ to test drive i tutaj powinny być takie szczegóły dopracowane w 2023 roku. Więc autko sobie rusza, tu mamy jakieś w ogóle miejsce, żeby zaparkować sobie swój wóz. No i na zewnątrz prezentuje się ta gra naprawdę bardzo dobrze. Natomiast czy wygląda jak gra z 2023 roku? Moim zdaniem ona teraz przypomina Watch Dogs. Jak tak widzę tutaj ten wóz, to wygląda, znaczy w ogóle to całe otoczenie, to ona przypomina mi Watch Dogs, a Watch Dogs nie wyszło w tym roku. Teraz jedziemy sobie, okej, tym pasem, no dobrze, bo tu mamy ruch lewostronny. No i teraz mamy pokazówkę właśnie cruising, czyli jazdy po mapie, takiej nawet zgodnie z przepisami, używamy sobie kierunków, nie kierunków, leci muzyczka, na budynkach widać odbicia, że są, to jest fajne, że nie są takie statyczne, tylko światło się na nich zmienia, ale to też będzie, widzicie, no też jest to specyficzne, tak? Nie do końca działa zawsze tak, jak powinno, chociaż w tym momencie jest wszystko w porządalu. No i przechodzimy sobie w scenerię nocną. W nocnej scenerii musimy włączyć światła w ogóle, żeby coś widzieć, albo jechać na... Wow, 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 widzicie tę część mapy tutaj? Ale tu będzie bokiem latane, coś mi się wydaje. Natomiast musimy sobie włączyć światła. No i naprawdę to jest teren, w którym no jest potencjał, żeby pokazać samochód, ale dużo aut, na przykład ten Mustang, który przejeżdżał, przewinę sobie do tyłu kawałeczek, on wygląda, jakby był taki satynowy albo matowy.
O, w ogóle w operze mogę sobie, widzicie, włączyć, wyostrzyć sobie ten obraz. No ale to jakby tego nie robimy, oglądamy grę taką, jaką ją mamy. Patrzcie na tego Mustanga. On wygląda, jakby był taki matowy. Nie rozumiem, co jest z tymi autami, czemu one są takie matowe, to przecież nie wygląda dobrze. No chyba że takie po prostu mają być, ale no nie powinny. No i tym samym właśnie jesteśmy w bardzo ładnym miejscu na mapie, z fajną mgiełką, z fajną głębią, tylko że dalej fura wygląda, jakby była matowa. Teraz troszkę hip-hopu. Wjeżdżamy sobie w doki i tutaj też coś zauważyłem, ponieważ to nie jest na pewno pierwszy przejazd. Nie widzimy teraz w ogóle, ile ma przejechane kilometrów. Skończył się jakby, nie wiem czemu nie ma licznika kilometrów. Jest dwójeczka, patrzcie, trójeczka i teraz tutaj mamy już ślady w tym samym miejscu, gdzie skręca ta alfa, więc mniemam, spodziewam się, że po prostu to jest któryś tam przejazd, ponieważ twórcy chcieli, żebyśmy, no, żeby to ładnie wyglądało. I na mapie są takie ptaszki, tutaj pokazuję teraz myszką takie, nie wiem, co to oznacza, jakieś takie ptaszki, w ogóle dużo jest jakiejś aktywności na mapie, ale na to nie zwracałem uwagi, ponieważ to jest alpha version i nie wiadomo, może tam będzie jakieś coś innego. Więc tak, mały boczek, fizyka dalej specyficzna, no a gra dla mnie nie wygląda jak jakaś najnowsza produkcja, nie wiem, co wy o tym sądzicie. No tutaj, o, mieliśmy chwilę, zobaczcie, w tym miejscu, o, tutaj zaczynają być jakieś odbicia na alfie, ponieważ po prostu jest już tyle światła, że coś się musi odbić. O, tutaj jakoś to wyglądało, ale gdyby ona była czarna, bordowa, fioletowa czy granatowa, to o wiele więcej byśmy widzieli. Tu znowu boczki, no i te ślady zrobione wokół już są specjalnie tak wyrobione. Teraz jedziemy sobie do Shek O o 8 rano i tu są bardzo ciasne uliczki. W ogóle nie ma przechodniów na ulicach, to widzimy, jakby byli, to już w ogóle by było niesamowicie dużo obiektów. Natomiast no, w takich uliczkach się ścigać musi być naprawdę specyficznie, no nie tyle, że ciężko, co no wyjątkowo inaczej, no nie? Trochę to przypomina takie uliczki też brytyjskie, no może nie z wyglądu, ale z tej właśnie ciasnoty. No i wyjeżdżamy sobie na jakieś bezdroża. Widać, jak zawiecha chodzi w Alfie. Znowu auto wygląda, jakby było całkowicie satynowo-matowe. Też w pewnych miejscach, jak na przykład tutaj, ta kratka sprawia, że anti-aliasing nie do końca tak działa, jak powinien. Rozmyta głębia, znaczy głębia rozmycia z tyłu działa, tak? Mamy auto wyostrzone, tył jest rozmyty i mamy piękne wybrzeże, prawda? Podjeżdżamy na nie, tu jakieś cienie, no średnio zrobione, ale są. I patrzcie na to. Czekajcie, zdejmuje się dach w ogóle, no mega fajne. I mamy to, zobaczcie, mamy wokół ten taki murek, nie? Taką barierkę. I teraz, o co chodzi, że jakby, widzicie, takie paski się pojawiają tutaj i jeszcze jak zobaczcie sobie w miejscu tych kółeczek, no to jakby tam będą się pojawiać takie dziwne zakrzywienia.
To jakbyśmy patrzyli na jakąś bramkę przed rzeczką i zakrzywiałby nam się obraz, bo on łączy się, widzicie, z tymi tutaj barierkami, a tak być nie powinno. Nie rozumiem, czemu tak jest. Jakiś glitch chyba, że przeźroczystość źle działa właśnie w tym obiekcie, nie? No to jest prezentacja gry, ale to jest tylko alfa, to jest tylko alfa, pamiętajcie. <laughs> Alfa Romeo. Aha, bo to jest alfa version i jedziemy Alfa Romeo, to jest taki żarcik. Nie no, chyba nie. Dobra, jeszcze coś tu mam do powiedzenia? Chyba nie. Together we drive. Razem my jedziemy, ale jeszcze wam pokażę na szybko, bo nagrywam to 15 minut, to mogę. Jak sobie zobaczymy te kółeczka, to zakrzywia się też tutaj, robią się takie o, takie małe dzyndzelki. A poza tym, no to o, jakieś awaryjki, nie awaryjki, no ogólnie wygląda to całkiem w porządku, ale nie wygląda to na pewno idealnie, świetnie, pięknie, czy tak jakbyśmy się spodziewali, a przynajmniej ja. I pokaże nam się jeszcze ekran z nowymi wozami. Teraz jaka jest moja i wielu innych osób teoria? Że Test Drive Unlimited Solar Crown, może nie nawet pod tą nazwą, miał już wyjść kilka dobrych lat temu. Nawet może bym podjechał do roku 2010, może 12. Wtedy ta gra miała się ukazać na rynku, ale się nie ukazała i czekali aż do dzisiaj, żeby ją odświeżyć i wrzucić jako zupełnie coś nowego. Ciekawe, nie? To jest taka teoria, ponieważ wiele rzeczy, które dostawaliśmy jeszcze zanim teraz te gameplaye i w ogóle, miało na przykład takie auta z lat, kiedy właśnie można by się spodziewać, że ta gra by mogła wyjść, nie? Czyli 2.10, 2.12, wtedy to były nowe wozy, a na dzisiaj już się nikt nimi tak nie ekscytuje, no nie? Nawet tą Alfą 8C czy 4C, to nie są jakieś wozy, którymi się dzisiaj ekscytujemy, no one już jakby mają swój czas za sobą i teraz są nowe auta, które można by tu prezentować, więc nawet na to nie zwróciłem uwagi, że przecież jedziemy autem z 2008 roku, to nie jest najlepszy wybór, myślę, do takiej prezentacji. No mogliby tym Taycanem przejechać, to by było coś nowego i grę mamy nową, to nowe auto, no nie wiem, może akurat... A to też nie jest jakiś mega klasyczek, to jest wyjątkowe auto ze stajni Alfa Romeo, ale bez przesady. No i tym samym ze swoim zdaniem was zostawiam. Komentarze są dla was, mówcie, o co chodzi. Gra wygląda na potencjał na kierownicę, na przykład na jazdę na kierownicy, na cruising ze znajomymi po mapie, no nieważne jaka będzie duża, to jest taka możliwość. No i co? Zobaczymy dalej, co się będzie działo. Ja chciałbym oczywiście test drive'a dla was kiedyś nagrać. Także to mogłoby być naprawdę przełomowe na Steamku czy gdzieś tam. No to co? Widzimy się w następnym. Cześć!